Dzień dobry. Nazywam się Marta Kotburska. Chciałam Państwu niesamowicie krótko przedstawić książkę napisaną w obronie naszych pięknych i bezcennych wartości chrześcijańskich, tych, na których został zbudowany świat, w którym się wychowaliśmy. Książkę napisaną w obronie naszej wspaniałej kultury i religii, które są na naszych oczach deptane i niszczone. Książka wygląda tak. Ma dwa tomy. Część pierwsza nazywa się Wieża bez zamku, a część druga to Zamek z prawdziwego zdarzenia. Jest to książka dla ludzi w każdym wieku. To znaczy była pisana z myślą o ludziach młodych i bardzo młodych, ale nie tylko. Mówiąc, że nadaje się dla ludzi w każdym wieku, mam na myśli coś takiego, że z zainteresowaniem czytają ją dorośli, ale można ją też czytać osobie młodej, człowiekowi młodemu albo bardzo młodemu, bez obawy, że znajdzie w niej coś deprawującego albo niewłaściwego, co niestety w książkach nam współczesnych zdarza się cały czas, według mnie. I proszę Państwa, ta książka w ogóle wzięła się stąd, że zawsze lubiłam czytać z moją córką. Robimy to do tej pory, codziennie. Czasem ja jej, czasem ona mnie. I napisałam dla niej książkę taką, jaka w moim przekonaniu książka powinna być. To znaczy mieć w sobie tajemnice, przygody, zagadki, a nie mieć złych treści, fałszu, rzeczy przerażających albo, jak mówiła moja babcia, świństw. Przy tym jest to książka taka, z której nie został wymazany Bóg, nasz dobry Bóg. I to też, myślę, jest nietypowe w dzisiejszej beletrystyce, w której istnienie Boga jest przemilczane, a jeśli nie, to jest on wyśmiewany. Moja córka od najmłodszych lat przynosiła z biblioteki szkolnej książki stawiające włosy na głowie, o treści drastycznej. Nie będę tu przytaczać przykładów, ale myślę, że wszyscy z nas, którzy mają dzieci, znają takie przykłady. Ale wracając do naszej książki, przekartkuję od tyłu, bo łatwiej się zawsze kartkuje od tyłu, a to nie ma znaczenia. Chciałam Państwu pokazać, że przez ilustrację ta książka może się wydawać taka trochę starodawna, bo ona nawiązuje do dobrych Tradycji tego, jakie książki były dawniej. Wiedzą Państwo, dawne książki z przepięknymi ilustracjami. Chciałabym, żeby ta książka przypominała, chciałabym, żeby ta książka przywodziła na myśl właśnie tam taką dawną literaturę. I w tej książce jest tak, że akcja tomu pierwszego rozgrywa się w Tudii, tajemniczej krainie, która niektórym może przypominać Kanadę. Akcja drugiego tomu rozgrywa się w Tamdii, tajemniczej krainie, która niektórym może się kojarzyć z Polską. I jest tu dziewczynka, która w wyniku tajemniczych i niezwykłych okoliczności nieoczekiwanie dociera z Tudii do Tamdii, krainy tysiąca zamków, i spędzając lato w jednym z tych zamków, ma okazję zetknąć się i pooddychać kulturą stworzoną przez wiele przeszłych pokoleń mieszkańców tej krainy. Dziewczynka poznaje tam swoje korzenie, poznaje rodzinę z babcią i dziadziem na pierwszym planie, kuzynki i wiele innych ciekawych osób. I tam głównie za sprawą babci główna bohaterka ma okazję dotknąć spraw najważniejszych, tych dotyczących naszej wiary i Boga. Także wciągająca akcja drugiej części toczy się w zamku, w którym panuje miła atmosfera, podobno udzielająca się czytającemu. Myślę, że to, co odróżnia tę książkę od wielu jej współczesnych koleżanek, to jest to, że zamiast brudu i kłamstwa mamy tu prawdziwe chrześcijańskie wartości. Dobro zamiast zła. Książkę można kupić w księgarni, do której link Państwo już widzą. Jestem bardzo ciekawa opinii czytelników. Na tej samej stronie internetowej jest adres e-mailowy, na który można do mnie zawsze napisać i ocenić książkę albo zadać jakiekolwiek pytanie, jakie mieliby Państwo odnośnie jej kupna na przykład. Jeszcze taka ważna sprawa, o której chciałabym wspomnieć, to to, że ta książka ma być też hołdem dla wszystkich babć i dziadziów, którzy w toczącej się wojnie ideologicznej, w której zniszczona ma zostać cała nasza cywilizacja, odgrywają wielką rolę i dzielnie stawiają czoła wyzwaniom. Ja miałam coś takiego okazję obserwować na własne oczy i chciałam to tutaj uwiecznić, bo właśnie to też jest bardzo ważne, że wszystko, co zostało w tej książce opisane, zdarzyło się naprawdę. Zdarzyło się naprawdę w życiu mojej córki z zespołem Downa i w naszym. W tym sensie jest to książka wpisująca się w nurt dla życia pro-life. Jedna z osób, które czytały Zamek z prawdziwego zdarzenia, napisała, że Z tymi zdjęciami to jest więcej niż książka. Chodzi tu o zdjęcia, między innymi zdjęcia mojej córki z zespołem Downa. Oczywiście te zdjęcia, które się tu pokazują obok mnie, to są właśnie ilustracje wyjęte z tej książki. Rzeczywiście zdjęcia są w niej bardzo ważne i pokazują wiele z tego, co chciałam w mojej opowieści przekazać. W trakcie pisania okazało się, że moja córka i jej życie tak bardzo mnie inspiruje, że ta książka okazała się być nie tylko dla niej, ale i o niej. O mojej córce, czyli takiej zwyczajnej dziewczynce z zespołem Downa, inteligentnej i obdarzonej gigantycznym poczuciem humoru do pozazdroszczenia, u której ludzie nawet przypadkowo spotkani w windzie czy gdzieś tam indziej zauważają, doceniają pozytywny stosunek do wszystkiego i wszystkich naokoło, taką tryskającą z niej radość, energię i entuzjazm do rzeczy, które ma robić. Jest to historia dziewczynki, której życie jest tak samo zwyczajne jak życie wszystkich innych dziewczynek, równocześnie tak samo niezwykłe. I co najważniejsze, tak samo wartościowe i godne zaistnienia i przeżycia. Także mamy tutaj opowieść o radosnym i pełnym życiu. Myślę, że takie relacje, takie opowieści są ważne w dzisiejszych czasach, w których statystyki są druzgoczące. Myślę o statystykach pokazujących, że niektórych ludzi programowo wypycha się ze świata jeszcze zanim zdążyli go obejrzeć. W tak zwanych krajach wysoko rozwiniętych to jest już, proszę Państwa, w tej chwili prawie 100% ludzi z wybranych grup. Także zapraszam do tego, żeby wejść do tej książki, zatrzasnąć za sobą okładki i przekonać się, że jest miła i ciepła w czytaniu i że wypełnia ją bardzo dobry nastrój, podobno udzielający się czytającemu. Na mojej stronie www, tej samej, na której można książkę kupić, jest taki kącik dla wędrowców zamkowych, czyli osób, które już do tej książki wstąpiły. I tam można przeczytać rzeczy takie jak to, że pewna osoba, cytuję z pamięci, skończyła i natychmiast zaczęła czytać jeszcze raz. Albo że jest to książka z najwyższej półki. Albo że ktoś zarwał noc, żeby ją skończyć. Albo że ta książka jest cudowna. Albo że jest to książka, która powinna się znaleźć w każdym domu.
Zapraszam do zamku, w którym czekają na Państwa przygody i fascynujące tajemnice, a między innymi Bóg, honor, ojczyzna, patriotyzm, uszanowanie życia, rodzina, tradycja, nasza bezcenna chrześcijańska kultura europejska i co bardzo ważne, zero brudu. Czyli zapraszam serdecznie na przykład beletrystyki katolickiej, której myślę mamy o wiele za mało. Serdecznie zapraszam do przygody z tą książką. Przed Państwem niedemoralizująca książka przygodowa dla ludzi w każdym wieku. Dorosłym naprawdę się podoba, także zachęcam, żeby Państwo sprawdzili sami. Proszę się nie zdziwić, że jest tam tyle ilustracji, tak bardzo dużo, jak tu Państwo widzą. I proszę nie pomyśleć, że w związku z tym jest to na pewno książka wyłącznie dla dzieci, bo te ilustracje są po prostu bardzo ważną częścią tej opowieści. Opowieści dla dorosłych. Jednym słowem, czytanie lekkie, ale nie bez sensu. Zapraszam do mojej księgarni internetowej. Jeśli mają Państwo pytania, proszę przysłać mi e-mail, który też tam jest, na tym samym portalu podany. Nie muszę chyba wspominać, że marzę o Państwa łapce w górę i poleceniu tego filmiku komuś innemu, jakiejś innej miłej osobie, ale przede wszystkim mam nieśmiałą, ale wielką nadzieję, że przeczytają Państwo moją książkę. Kupując ją, wesprą Państwo oczywiście inicjatywę jej wydawania, za co z góry bardzo dziękuję.